Cześć, witajcie, witajcie w najnowszym, najlepszym i najfajniejszym odcinku z gry Zooba, drugiej największej podróbki Brawl Stars. Jak w tamtym odcinku porównamy sobie Brawl Stars i największą jego produk- podróbkę. I w Brawl Stars zrobiłem taki mini opening, więc od razu zaczynajmy grę. Od razu wam tak mówię, że ta gra jest tak na szybko, żeby odluzować się i tak dalej. Jak nie macie czasu, to radzę wam w nią zagrać. I, od, i na początku tutaj można sobie wybrać, gdzie się chce iść. Można sobie wybrać miejsce spawnu. No i właśnie tutaj zaczynamy teraz. I teraz lecę po granat ten. Mogę rzucić, żeby... I jak coś, to granaty na przykład się nie kończą, amunicja też się nie kończy. O, strażnicy właśnie. O, mam łuk. Trzeba uciekać. Jestem na strzała. O, strzelba. Tutaj różne rzeczy są. O, kurde. Gonią mnie. Ciekawe, gdzie mam iść, bo jak coś, to od razu mówię, że tu jest też strefa, na przykład jak w Fortnite i oczywiście Brawl Stars. I to są różne postacie, nie tylko na przykład Lis, bo na przykład różne postacie mają różne skille, na przykład Lis ma te przyspieszenia. No i chyba to jest lepszy granat. A nie jednak słabszy. A na przykład jak widzicie, tu mają kangury ludzie. O, włócznia, ale to jest słabsze od łuku. Ty patrz, miał złoty łuk. O, to ja ginę. O, jeszcze strefa idzie, super. No, to ginę w, ginę w strefie. No i ogień mnie tu zabił i mogę od razu wyjść. I chyba od razu się widzimy w Brawl Stars.